Dzisiaj zostaniesz poprowadzony w transformującą podróż. Magiczny moment, w którym ty i wszechświat połączycie się głęboko. Nadszedł czas, aby zwrócić się z prośbą do wszechświata i obserwować, jak materializują się twoje marzenia. Pozwól mocy obfitości przepłynąć przez ciebie i przekształcić twoje życie. Poczuj pulsującą energię wokół siebie, gotową przenieść cię na nowy poziom osiągnięć. Witamy w tej potężnej medytacji. Tutaj odkryjesz nieograniczoną siłę, która w tobie drzemie, siłę zdolną przekształcić każde pragnienie w rzeczywistość. W tym momencie otwierasz się na pole energii nieskończonych możliwości, gdzie czeka na ciebie dobrobyt i obfitość. Pozwól sobie marzyć, pytać i realizować. Jeśli jesteś gotowy, aby aktywować swoją współtwórczą moc i zamanifestować życie w obfitości, zasubskrybuj kanał już teraz. A żeby było jeszcze mocniej, napisz w komentarzach: jestem współtwórcą mojej rzeczywistości. Zaczynajmy. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. Poczuj, jak ciężar twojego ciała znika, gdy odprężasz się i poddajesz chwili. To jest twój moment, święta chwila połączenia z wszechświatem. Wdychaj powoli powietrze, a podczas wydechu poczuj, jak znika każde napięcie, każde zmartwienie. Wkraczasz teraz w przestrzeń, w której zaczyna się dziać magia współtworzenia. Miejsce, w którym twoje marzenia nabierają kształtu i stają się możliwe do zrealizowania. Wyobraź sobie teraz siebie w spokojnym otoczeniu, przestrzeni całkowicie wolnej od rozpraszaczy. Może to być spokojny ogród, cicha plaża lub inne miejsce, które przynosi spokój twojej duszy. To właśnie tam twój umysł i serce będą otwarte na przyjęcie potężnej energii wszechświata. Delikatny wiatr, który dotyka twojej twarzy, jest powiewem nieskończonego potencjału, który jest do twojej dyspozycji. Stoisz dziś przed energetycznym portalem, który emanuje złotym światłem, jasnym i przyjaznym. Wibruje mocą obfitości i dobrobytu. Ten portal zaprasza cię do wejścia, przejścia przez niego i zestrojenia się z energią, która zamienia marzenia w rzeczywistość. Poczuj energię tego portalu. Niech cię ogarnie, napełni entuzjazmem i nadzieją. Znajdujesz się w centrum tego pola magnetycznego. W tej chwili wszechświat słucha twoich intencji. Jest gotowy zmaterializować wszystko, czego pragniesz. To jest ten moment, aby złożyć swoją prośbę, aby jasno zadeklarować wszechświatowi, co chcesz współtworzyć. Chwyć długopis i papier i zacznij zapisywać, z całkowitą szczerością, co chcesz zamanifestować w swoim życiu. Zapisz każdy szczegół swoich celów z precyzją.
Bądź konkretny, szczegółowy i zawrzyj swoją intencję w każdym słowie. Im bardziej jesteś szczegółowy, tym silniejsza będzie Twoja prośba. Wyobraź sobie, gdzie chcesz być, z kim chcesz być, co chcesz osiągnąć. Uwzględnij daty, miejsca, ilości. Nie bój się być odważny. Wszechświat kocha jasność i pewność siebie. Podczas pisania poczuj, jak rośnie energia Twojego pragnienia. Każde słowo zapisane na papierze jest jak ziarno zasiane w żyznej glebie wszechświata. Nasiona te są gotowe do kiełkowania, kwitnienia i przynoszenia owoców. Współtworzysz swoją rzeczywistość dzięki mocy swojego umysłu i intencji. Teraz ponownie zamknij oczy i zwizualizuj sobie, że te cele zostały już osiągnięte. Zobacz, jak każde pragnienie staje się realne na Twoich oczach. Poczuj radość z życia dokładnie takiego, jakie sobie wyobrażałeś. Zobacz szczegóły, otoczenie wokół ciebie, ludzi świętujących Twoje osiągnięcia, uczucie sukcesu wypełniające Twoje serce. Wyobraź sobie otwierające się drzwi, pojawiające się możliwości, które przyjmujesz z wdzięcznością i pewnością siebie. Wizualizuj wszechświat działający na Twoją korzyść, przesuwający elementy, przestawiający sytuację tak, aby wszystko, o czym marzysz, stało się rzeczywistością. Jesteś już w trakcie tej realizacji. Twoje przeznaczenie jest teraz kształtowane. Poczuj pulsującą w tobie wdzięczność. Dziękuj tak, jakbyś już otrzymał wszystkie błogosławieństwa, o które prosiłeś. Wdzięczność jest najpotężniejszym magnesem dla obfitości. Im więcej dziękujesz, tym więcej wszechświat jest skłonny ci dać. Bądź wdzięczny za każdy najmniejszy szczegół swojej prośby. Z każdym nowym osiągnięciem, które wizualizujesz, poczuj, jak wdzięczność rośnie i rozszerza się. Pamiętaj, że jesteś współtwórcą swojej rzeczywistości. Jesteś współtwórcą ze Stwórcą Wszechświata, a ta moc tkwi w tobie. Twój umysł jest najpotężniejszym narzędziem, jakie posiadasz. To dzięki niemu kształtujesz świat wokół siebie. Wszystko, co myślisz, czujesz i w co wierzysz, manifestuje się. Każdą myślą tworzysz swoją przyszłość. Kontynuując wizualizację swoich marzeń, zobacz, jak światło z portalu energetycznego rośnie i nasila się. Świeci teraz jaśniej, promieniując dobrobytem, sukcesem i obfitością we wszystkich obszarach Twojego życia. Światło to otacza Cię i niesie częstotliwość, która rezonuje z Twoimi najgłębszymi celami i pragnieniami. Poczuj, jak przepływa przez Ciebie pewność siebie.
Jesteś godzien wszystkiego, czego pragniesz. Nie ma ograniczeń co do tego, co możesz osiągnąć. Zobacz siebie przechodzącego przez portal dobrobytu i poczuj, że wszystko, o co prosiłeś, już nadchodzi. To tylko kwestia czasu. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Od tego momentu zawsze wypatruj okazji. Wszechświat komunikuje się w tajemniczy i magiczny sposób. Może to być rozmowa, pomysł, który pojawia się znikąd lub nieoczekiwana okazja. Miej oczy szeroko otwarte. Kiedy pojawią się takie możliwości, nie wahaj się. Zrób pierwszy krok z pewnością siebie, a wszechświat otworzy przed tobą resztę ścieżki. Kiedy się obudzisz, rozpocznij dzień od potężnego dekretu „Życie, zaskocz mnie”. Robiąc to, otwierasz drzwi do nieoczekiwanego i niezwykłego. Każdego ranka, werbalizując ten dekret, dostosowujesz się do przepływu obfitości. Wszechświat słucha i odpowiada. Uwielbia zaskakiwać cię w magiczny sposób. Poczuj moc, którą masz, aby przekształcić wszystko wokół siebie. Każde działanie, które podejmujesz od dzisiaj, jest kierowane przez mądrość wszechświata. Jesteś siłą współtworzącą, a każda twoja myśl, każde twoje działanie projektuje twoją przyszłość. Sukces, dobrobyt i obfitość są twoimi towarzyszami w podróży. Skieruj swoją uwagę na cele, które zapisałeś. Zobacz, jak wszechświat już zaczął pracować nad ich manifestacją. Każde słowo, które piszesz, niesie intencję twojego serca, a wszechświat przestawia wszystko, aby to się stało. Twoje pragnienia są sadzone w żyznej glebie stworzenia. Jeszcze raz zwizualizuj przed sobą portal światła. Jest on teraz w pełni otwarty, emitując światło tak jasne, że niemal oślepia oczy. Jest to światło nieskończonej obfitości. Zaprasza cię do wejścia, do zanurzenia się w oceanie nieskończonych możliwości. Kiedy przechodzisz przez ten portal, dostosowujesz się do energii dobrobytu i nic nie może cię powstrzymać. Nadszedł czas, aby działać z niezachwianą wiarą. Wszystko, o co prosiłeś wszechświat, jest już w drodze. Okoliczności się dostosowują, elementy się poruszają. Działaj, wierz i miej jasną wizję swoich celów. Każdy twój krok jest krokiem w kierunku spełnienia. Zasługujesz na całą obfitość, jaką wszechświat ma do zaoferowania. Nie pozwól, by wątpliwości lub obawy zagościły w twoim umyśle. To tylko iluzoryczne bariery. Masz już wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć sukces. Moc do realizacji marzeń jest już w tobie i czeka na aktywację.
Teraz, gdy połączyłeś się z wszechświatem, pozwól, aby przepływ obfitości trwał w Twoim życiu. Od teraz każdy Twój krok będzie kierowany światłem wszechświata. Miej oczy otwarte na pojawiające się możliwości i pamiętaj, jesteś współtwórcą swojego przeznaczenia. Klucz do realizacji marzeń jest już w Twoich rękach. Idź naprzód z pewnością siebie i wiarą. Wszechświat spiskuje na korzyść tych, którzy wiedzą, czego chcą. Złóż swoją prośbę, zrób pierwszy krok, a reszta będzie magiczna. Do zobaczenia wkrótce. Pocałunek światła.